A w tym odcinku dowiecie się m.in. o premierze gry Kaskadia od wydawnictwa Lucky Duck Games, premierze gry Canvas wraz z dodatkiem Lustrzane Odbicia od wydawnictwa Awaken Realms Light, czy też przedsprzedaży gry Diuna Zdrada od wydawnictwa Rebel. Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku i w 38. odcinku planszówkowych newsów. Niezmiennie ja jestem Arek, a to nowe informacje ze świata gier planszowych. Sądziłem, że pierwszy odcinek będzie gdzieś tak w połowie stycznia, ale udało się zebrać trochę materiałów, którymi chcę się z Wami podzielić. W tym tygodniu na kanale pojawiły się dwa filmy. Pierwszy z nich to moja rozgrywka w grę paragrafową Koszmar Alicji w Krainie Czarów oraz Pudło bez tajemnic z grą Pierwszy Obywatel, gdzie zrobimy wszystko, aby nasz kandydat wygrał wybory. Oba filmy gorąco polecam. Także pamiętajcie o łapce w górę, krótkie intro i zaczynamy. Pierwszą z premier jest gra Kaskadia od wydawnictwa Lucky Duck Games, a jest to gra od 1 do 4 graczy, od 30 do 45 minut oraz od 10 roku życia. Przenieś się do malowniczej krainy w północnej Ameryce i stwórz pełne życia środowisko Kaskadii. W swojej turze wybierz parę płytki oraz żetonu i dołóż je do swojego rozrastającego się ekosystemu. Ułóż jak największe obszary gór, rzek czy prerii oraz rozmieść zwierzęta w punktowanych układach. Mimo bardzo prostych zasad dobierz i umieść, gra oferuje ciekawe decyzje i dużą głębię rozgrywki. Dzięki modułowej planszy i zmiennym celom każda partia będzie inna i przypadnie do gustu także zaawansowanym graczom. Kaskadia zawiera kilka trybów gry, w tym wariant solo oraz rodzinny. Dzięki temu łatwo ją dopasować do wieku, zaawansowania i liczby graczy. Dzięki systemowi osiągnięć i scenariuszom każda partia będzie równie ciekawa, stawiając przed graczami nowe wyzwania. Fantasy Roleplay Wróg w cieniach oraz niezbędnik od Copernicus Corporation. Wróg w cieniach przedstawia pierwszą część epickiej kampanii Wewnętrzny Wróg w sekwencji przygód Warhammer Fantasy Roleplay, która zainspirowała całe pokolenie graczy. Zbierz więc swoich bohaterów, prowadząc ich od skromnych poszukiwaczy przygód bez grosza, aż po dwory majętnych i wpływowych osób, gdzie każda decyzja może zmienić los imperium. Polska edycja gry Canvas wraz z dodatkiem od wydawnictwa Awaken Realms Light. Jest to gra od 1 do 5 graczy na około 30 minut oraz od 14 roku życia. Canvas to gra rodzinna, jednak określenie rodzinna często kojarzone jest z lekkimi tytułami, które fanom gier planszowych zaprawionych w bojach na planszy wydają się często infantylne i za lekkie. Ten tytuł śmiało można zarekomendować bardziej doświadczonym graczom, ponieważ ilość możliwości na przebicie puli punktów przeciwnika jest tu na tyle dużo, że nie jeden raz przyjdzie nam zastanawiać się, jaki następny obiekt powinniśmy namalować na naszym umownym płótnie. A sama gra toczy się przez 3 rundy. Po każdej z nich następuje punktacja, pojawiają się nowe karty mówiące o zasadach zdobywania punktów i zaczynamy układanie nowego obrazu. A ten składa się z 3 warstw kart przeźroczystych i karty tła. Wygra ten z graczy, który zdobędzie największą ilość punktów. A dodatek Lustrzane Odbicia wprowadza do gry wiele nowych kart, umożliwiających tworzenie nowych obrazów. Są to karty, których używamy jako tytułowe lustrzane odbicia. Oprócz klasycznego ułożenia awersem do góry można ułożyć kartę rewersem. W pudełku znajdziemy nową planszę do gry, która sama w sobie dodatkowo nieznacznie modyfikuje zasady znane z wcześniejszej rozgrywki. Polska edycja gry Etherfields od wydawnictwa Awaken Realms. Jest to gra od 1 do 4 graczy od 90 do 180 minut oraz od 12 roku życia. Etherfields to doświadczenie łączące surrealistyczne wizje artystyczne grafików, odważne pomysły projektantów i oniryczną warstwę fabularną gry. Zanurz się w świat snów, by poznać przyszłość śniących, niepokojącą niczym nocny koszmar. Gra łączy ze sobą elementy typu escape room, stawia na spostrzegawczość, nagradza załączenie ze sobą pozornie niepowiązanych faktów. Każda kolejna gra rozwija istniejące zasady, dodaje kolejne, modyfikuje sposób, w jaki gracz podchodzi do odkrywania kolejnych kart tej historii. Gra Rewelacje od wydawnictwa Trefl. W tej kooperacyjnej grze odsłonicie swoje emocje i uczucia w konkretnych, często kontrowersyjnych sytuacjach, a następnie spróbujecie określić, jak poczuliby się inni gracze. W rewelacjach odkryjecie wasz poziom empatii i dowiecie się o sobie rzeczy, których nawet się nie domyślaliście. Jak należy grać w ten tytuł? Odczytajcie opis sytuacji, określcie wasze uczucia, wykażcie się empatią i jako drużyna zdobądźcie jak najwięcej punktów. Czy jesteście gotowi sprawdzić, jak dobrze się znacie? Ruszyły następujące przedsprzedaże, a pierwszą z nich jest gra Diuna Zdrada od wydawnictwa Rebel. A jest to gra od 4 do 8 graczy, od 20 do 40 minut oraz od 14 roku życia. Diuna Zdrada to gra planszowa o intrygach i podstępie. Zostaniecie tu tajnymi agentami pośród piasków Diuny, a waszym celem będzie poznanie tożsamości wrogów, podczas gdy chronić będziecie musieli także szlachetnie urodzonych członków waszego rodu. Użyjecie wszelkich narzędzi, by zdobyć informacje, a co za tym idzie władzę. Będziecie musieli bacznie obserwować współgraczy, aby rozróżnić sprzymierzeńców od wrogów, współpracując z tymi, którzy są wam przychylni, aby zabezpieczyć dla siebie zwycięstwo. Gra paragrafowa Tkacze Burz, wydanie drugie od Pawła Dziemskiego. A jest to gra jednoosobowa od 90 do 360 minut oraz od 10 roku życia. Tkacze Burz to jednoosobowa gra w formie książki, w której to ty decydujesz o tym, co stanie się za chwilę. Każdy paragraf, a jest ich ponad 400, na końcu odsyła cię do kolejnego oznaczonego innym numerem. Często do wyboru masz kilka opcji dalszego rozwoju historii i w zależności od tego, jaką decyzję podejmiesz, tak dalej potoczy się fabuła. Czasem na twojej drodze staną żądni krwi przeciwnicy, dzikie zwierzęta, tajemniczy fomorianie, orkowie czy nawet demony. Wówczas rozpoczyna się konfrontacja będąca taktyczną częścią rozgrywki i przeprowadzana jest na planszy z udziałem figurek i kości. Star Scrappers Orbital od wydawnictwa Hexy Studio. A jest to gra od 1 do 5 graczy od 30 do 90 minut oraz od 10 roku życia. Star Scrappers Orbital to gra karciana dla 1 do 5 graczy korzystająca z mechanik Engine Building oraz Worker Placement. Została zaprojektowana przez twórcę kultowej terraformacji Marsa, a została osadzona w uniwersum Star Scrappers, bogatym świecie w konwencji Space Westernu, stworzonym i rozwijanym przez Hexy Studio.
Gra trwa 5 lat, czyli 5 rund, zaznaczanych na specjalnej karcie. Każdy gracz buduje własną stację kosmiczną, zwaną orbitalem, zaczynając jedynie od modułu głównego. Podczas rozgrywki gracze kolejno wykonują po jednej akcji. Dobudowują moduły, by rozwijać swój orbital, zagrywają karty wydarzeń, dokonują napraw, zakupują karty z rynku i korzystają ze zdolności swoich modułów. Gdy wszyscy spasują, rok kończy się i przyznawane są punkty zwycięstwa. Otrzymują je gracze posiadający najwięcej nieuszkodzonych modułów w każdym z 6 dostępnych typów. Gra Stroganov od wydawnictwa Czacha Games. Jest to gra od 1 do 4 graczy na około 90 minut oraz od 12 roku życia. W grze wcielacie się w członków rodziny Stroganov, wysyłających kozackich myśliwych, by eksplorowali wschodnią część Syberii. Podczas wiosny, lata i jesieni wasi rekruci będą odkrywać nowe ziemie, polować na zwierzęta i budować posterunki. W trakcie swojej podróży zbiorą opowieści, z których po powrocie powstaną pieśni, śpiewane w długie i mroźne zimowe wieczory. Pamiętajcie, że wasza pozycja w Rosji zależna jest od wsparcia cara. Zaspokójcie jego pragnienia, utrzymując swoją potęgę i przynieście dumę swojemu rodowi. Na koniec wzmianka o kilku przedsprzedażach dodruków. Dodatek do gry Viticulture Toskania od wydawnictwa Phalanx. Zombicide Czarna Plaga od wydawnictwa Portal Games. Dodatek do gry Scythe i Grając z Wiatrem od wydawnictwa Phalanx. 3 dodatki do Cthulhu Death May Die. Kampania druga, Czarna Koza z Lasu oraz Yog Sothoth od wydawnictwa Portal Games. I to już wszystko z newsów w tym tygodniu. Jeżeli zainteresowało Was coś z tego zestawienia, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Zachęcam do pozostawienia polubienia tego filmu oraz subskrypcji koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z grami planszowymi. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że niedzielne newsy będą stałym punktem waszych niedzielnych poranków. Trzymajcie się i do następnego.